Cześć. Dzisiaj jestem na takiej mini sesji. Mini dlatego, że planuję tutaj zostać godzinkę, może półtorej godziny, nie więcej. Jestem nad jeziorkiem. Ja, wiecie, zawsze zapominam nazw tych jeziorek, stawów i tak dalej, więc na dole w opisie, nie, na dole filmu napiszę Wam, jak ono się nazywa. I to jest takie nieduże jeziorko koło Wilanowa, właściwie niemal w mieście, nie, właściwie dokładnie w mieście, tylko tak pod koniec tego miasta. Jak tu przyjechałam, to była jeszcze czarna noc. To było z pół godziny temu, może nawet 40 minut. Były zapalone jeszcze latarnie tutaj, ale jak zaczęłam tylko nagrywać, bo chciałam dla Was ścieżkę nagrać, jak sobie tutaj idę, to one wzięły i zgasły. No dobra, ale to jest nieważne. Jestem nad jeziorkiem, mam po drugiej stronie fajne drzewa i wschodzące czerwone słońce. Przed chwilą ta czerwień na niebie była tak intensywna, że po prostu brak słów. W zapowiedziach pogody miała być dzisiaj mgła. Jest takie lekkie zamglenie powietrza, ale przynajmniej na razie mgła to nie jest. Planowałam tutaj, jak wspomniałam, być króciutko, przyjść tylko na ten taki pierwszy moment wschodzącego słońca. Jak teraz patrzę na niebo, to zastanawiam się, czy nie zostać tutaj jednak chwilę dłużej, bo i chmury pomału napływają i jakoś tak ogólnie ładnie się robi. W tym miejscu nie ma bardzo wielu motywów do robienia zdjęć. Jest woda oczywiście i są drzewa. Gdyby była mgła, to ta mgła byłaby ruchoma, coś by się z nią działo i ona byłaby bohaterem, byłaby motywem do zdjęcia. No ale nie ma tej mgły, przynajmniej na razie. Jest godzina 5:20, do wschodu słońca jeszcze jest 15 minut, czyli to jest ten taki moment tuż przed wschodem.
I ja fotografuję to drzewo, które jest tutaj przede mną. Ono jest fantastyczne. Ja już nie raz robiłam mu zdjęcia, więc wiem, że ono się dobrze układa na zdjęciach. Ale w momencie, kiedy robię zdjęcia, przyjeżdżam w jakieś miejsce, czasami słońce jest nisko, potem w trakcie tego pleneru wschodzi coraz wyżej. Ja obserwuję, co się dzieje z jednym albo z kilkoma motywami, kiedy to słońce się zmienia. Czasami nie ma takiej bardzo dużej różnicy, ale w przypadku niektórych motywów ten kadr potem ostatecznie wygląda kompletnie inaczej. I tak samo jest z tym drzewem. Robiłam mu zdjęcia, kiedy tutaj było dosyć ciemno jeszcze. Teraz zaczyna się rozjaśniać, pojawiają się też chmurki na niebie, co mnie mega cieszy. I mam zamiar pokazać Wam kilka zdjęć tego drzewa. Normalnie, kiedy jestem na plenerze i robię zdjęcia jakiemuś jednemu motywowi, nawet w różnych momentach tego pleneru, jak słońce wschodzi, to wiadomo, że to wszystko dzieje się szybko. W związku z tym te kadry potrafią bardzo się zmieniać w zależności od ułożenia tego słońca. Ale pokazuję zazwyczaj jedno zdjęcie, bo wydaje mi się, że to pewnie jest nudne oglądanie iluś zdjęć tego samego motywu. Natomiast dzisiaj chcę pokazać Wam kilka zdjęć, 2, 3, może 4, nie wiem, żeby zwrócić Waszą uwagę na to, jak bardzo zdjęcie potrafi się zmienić w zależności od tego, jak ułożone jest słońce, jakie jest jego natężenie, jaki jest jego kolor. Więc pomyślcie o tym, kiedy będziecie na plenerze i zróbcie sobie kilka zdjęć tego samego motywu w różnym położeniu słońca. Przyjrzyjcie się temu i zobaczcie, jak to bardzo różnicuje zdjęcia. To, co dzieje się na niebie, to jest po prostu obłęd. Wschodzące słońce, pomarańczowa tarcza tego słońca i do tego lekkie chmury na niebie, ale takie, które tego słońca nie przysłaniają. One są gdzieś tutaj troszeczkę powyżej, są takie porozciągane, delikatne, to prawda, ale jednak przełamują tą płaszczyznę nieba.
Jedyna wada tego miejsca jest taka, że tu właściwie można fotografować tylko takie kadry, wiecie, idące równolegle, czyli drugi brzeg. Ja próbuję tutaj złapać ten krajobraz pod różnymi kątami, żeby to nie było tylko taki, wiecie, taka linia drugiego brzegu, ale nie bardzo tutaj jest na to duży potencjał. Przejdę zaraz kawałek dalej. Z tamtej strony przyszłam i na początku tam też robiłam zdjęcia. Widzieliście te pierwsze kadry. I w tamtą stronę teraz znowu wracam, łapiąc te same, podobne kadry, ale właśnie przy innym położeniu słońca. Zobaczę, które z nich wyjdą najlepiej, te Wam pokażę, bo już nie będę Was męczyła porównaniami zdjęć ze wszystkich punktów. Ograniczę się do tego drzewa, ale będę próbowała robić tutaj wzdłuż brzegu cały czas zdjęcia różnych układów, bo w zależności od tego, gdzie to słońce jest, to różne rzeczy stają się atrakcyjne. Zapomniałam dodać, że dzisiaj też jest szron na ziemi. Po tamtej stronie jest bardzo wyraźny ten szron. Tutaj jest go trochę mniej. Pewnie dlatego, że tutaj są budynki mieszkalne, chodnik, latarnie. To jest taka, wiecie, no, mieszkalna część Warszawy, czy tak, takich, no, jak to powiedzieć? No to jest Wilanów, czyli to jest taka, wiecie, no granica jakby Warszawy, ale też nie do końca, bo to się tak miękko rozciąga. Nieważne, znowu się rozgaduję. W każdym razie po tej stronie jest tego szronu mniej, a po tamtej stronie jest go dużo więcej. Nie wiem, czy uda mi się to złapać, ponieważ robiąc zdjęcia pod słońce jednak pewne drobiazgi czasami umykają. Poza tym jest tutaj jeszcze drugi, no jeśli tak można powiedzieć, kłopot, mianowicie trzciny. Te trzciny są bardzo wysokie, gęste i takie zbite ze sobą. One nie dają takiej ładnej formy, nie powodują, że tutaj coś takiego, wiecie, fajnego się z nimi dzieje i tak dalej, tylko to jest taka zbita masa, więc trochę nie wiem, jak je ugryźć, jak do tego podejść.
No, będę próbowała jakoś tak fragmentami je tylko fotografować. Wracam do robienia zdjęć, bo słońce coraz wyżej. Te trzciny na tle drugiego brzegu i wschodzącego słońca wyglądają przepięknie. Co prawda, dzisiejszy dzień to jest taki dzień do zdjęć trochę sylwetkowych, bo tutaj też będą mocno zarysowane takie ciemne drzewa, ciemne trzciny czarne. Troszeczkę na poziomie edycji na pewno uda mi się w Photoshopie wyciągnąć z tego szczegółu, detalu. Na pewno to słońce, które jest wyżej, zaczyna bardziej rozświetlać już różne plany, ale mimo wszystko no ta sylwetkowość będzie tutaj mocno zaznaczona. Teraz słońce wschodzi wyżej i zaczynają się pojawiać refleksy, plamy światła tutaj w innych miejscach i to da mi możliwość chwycenia troszeczkę innych kadrów. Ale do tej pory to były kadry głównie pod słońca. Oczywiście samo źródło światła w postaci słońca nie ma możliwości, żeby ono nie było prześwietlone. To jest ten punkt, który no, poza sytuacją, kiedy przysłaniają słońce jakieś chmury albo jakiś pył z nad Sahary i wtedy ono nie jest takie ostre, ale w normalnych warunkach źródło światła w postaci słońca zawsze będzie przepalone. Natomiast to wszystko, co się wokół niego dzieje, już takie nie musi być. Wiąże się to z tym, że potem w Photoshopie muszę z cieni wydobywać detale. Ale w tej chwili wszystkie programy do edycji są na tyle dobre, że nie jest to wielki problem. Zdjęcia, jeśli się robi w rawach, też dają bardzo duże możliwości pracy z nimi. Więc Tak naprawdę przy obecnej technice robienie zdjęć pod słońce, poza tym, że trzeba pamiętać o tym, że to są zdjęcia pod słońce i inaczej ustawiać ekspozycję, poza tym, że człowiek czasami trochę jest przerażony, jak widzi, że tam na monitorze wszystko jest takie czarne i że nic tam nie widać, to poza tym nie jest to wielki problem, a efekt bardzo często jest bardzo fajny. Przed chwilą tutaj szalały łabędzie na tym jeziorku. Ja myślałam, że one tak, wiecie, latają sobie, podnoszą się do góry, osiadają na wodzie, machają skrzydłami, że to jest taka, nie wiem, poranna rozgrzewka albo że coś tam, nie wiem, wygłupiają się. Natomiast jak one potem podpłynęły tutaj bliżej, to ja zauważyłam, że jeden totalnie bije drugiego, dziobem go wali w głowę, w szyję i tak dalej. Ten drugi się chowa przed nim, nie może się przed nim obronić. Nie było wyjścia, musiałam wkroczyć do akcji. Tak nakrzyczałam na tego, który był atakujący, że on biedny, słuchajcie, nie tylko, że przestał tamtego dziobać, to jeszcze tak się skulił w sobie, schował głowę między skrzydła, odwrócił się tyłem i odpłynął. A tamten drugi schował się za mnie i czekał, aż tamten odpłynie. Ale zrobiłam też kilka zdjęć wcześniej tych łabędzi. Jeżeli któreś będą fajne, takie wiecie, niezbyt agresywne, to zaraz wam je pokażę. Będę kończyła pomału zdjęcia. Przyjechałam tutaj na chwilę, no i ta chwila trwa już 2,5 godziny. Chciałam zrobić tylko ten taki pierwszy wschód. Liczyłam na to, że będzie trochę mgły. No mgły nie było, ale za to był piękny czerwony kolor słońca o wschodzie. Zrobiłam sporo całkiem chyba fajnych zdjęć. Jestem zadowolona.
Większość z nich jest pod słońce, ale to w niczym nie przeszkadza. No może jedynie to, że będą takie troszeczkę, no może nie monotonne, bo tam te układy będą różne, ale no takie w jednym charakterze, no bo jednak pod słońce to pod słońce, wiadomo. A ja się z Wami już żegnam. Zachęcam Was do lajkowania, komentowania, subskrybowania i do zobaczenia w następnym filmie.